Data i miejsce urodzenia po angielsku. Date and place of birth in English. Wiek. Age. Age. Data. Date. Date. Data urodzenia. Date of birth. Date of birth. Lub birth date. Pisane razem lub osobno. Birth date. Miejsce urodzenia. Place of birth. Place of birth. Lub birthplace. Birthplace. Urodziny. Birthday. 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 Obywatelstwo. Citizenship. Citizenship. Obywatelstwo lub narodowość. Nationality. Nationality. Słowo nationality, obywatelstwo, to tożsamość osoby, która pochodzi z danego kraju, podczas gdy na citizenship, czyli też obywatelstwo, można sobie zasłużyć. Na przykład moje nationality, czyli moje obywatelstwo, jest polskie, ponieważ urodziłem się w Polsce. Jeśli przeprowadziłbym się do Japonii na kilka lat i spełniając jakiś wymóg, uzyskałbym citizenship japońskie, czyli uzyskałbym obywatelstwo japońskie. Obywatelstwo polskie. Polish citizenship. Polish citizenship. Niepełnoletni lub nieletni. Minor. Minor. Dorosły lub pełnoletni o osobie. Adult. Adult. Narodziny lub poród. Birth. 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 Urodzić się lub być urodzonym. Be born. Be born. Gdzie się urodziłeś? Where were you born?
Where were you born? Where were you born? Urodziłem się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. I was born in nineteen eighty-five. I was born in nineteen eighty-five. Urodziłem się w Krakowie. I was born in Krakow. Urodziłem się w Polsce. I was born in Poland. I was born in Krakow lub Poland. Urodziłem się czwartego grudnia. I was born on December fourth. I was born on December fourth. Jaka jest data twoich urodzin? What's your date of birth? What's your date of birth? szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. November sixth, nineteen ninety-six. November sixth, nineteen ninety-six. Moja data urodzenia to dwudziestego czwartego października dwa tysiące pierwszego. My date of birth is October twenty-fourth, two thousand one. My date of birth is October twenty-fourth, two thousand one. Ile masz lat? How old are you? How old are you? How old are you? Mam dwadzieścia jeden lat. I'm twenty-one years old.
I'm twenty-one years old. I'm twenty-one years old. Możemy też podać wiek w krótszy sposób. Mam trzydzieści lat. I'm thirty. I'm thirty. I'm thirty. I'm thirty. Wkrótce będę miał osiemnaście lat. I'll soon be eighteen. I'll soon be eighteen. I'll soon be eighteen. Skąd jesteś? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Jestem z Polski. I'm from Poland. I'm from Poland. I'm from Poland. Pochodzę z małego miasta. I come from a small city. I come from a small city. I come from a small city. On pochodzi z Francji. He comes from France. He comes from France. Ile kosztuje brytyjskie obywatelstwo? How much does it cost to get British citizenship? How much does it cost to get British citizenship? Jak długo trwa uzyskanie obywatelstwa w U S A? How long does it take to get citizenship in the U S? How long does it take to get citizenship in the U S? Kiedy są twoje urodziny? Kiedy masz urodziny? When is your birthday? When is your birthday? Czwartego maja. fourth of May. fourth of May.
Mam urodziny siódmego lipca. My birthday is July seventh. My birthday is July seventh. Moje urodziny są dwudziestego trzeciego lutego. My birthday is the twenty-third of February. My birthday is the twenty-third of February. Moje urodziny wypadają w piątek w tym roku. My birthday is on a Friday this year. My birthday is on a Friday this year. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. sto lat. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Daty to nic innego jak liczby porządkowe. Należy o tym pamiętać, bo czasami daty są zapisane bez skrótów oznaczających liczby porządkowe. Zamiast jeden S T piszą samo jeden, a czyta się je w taki sposób. Pierwszy, na przykład stycznia, first i często nie dopisują tego S T. First. Różnica w zapisywaniu dat między amerykańskim angielskim a brytyjskim angielskim. W amerykańskim angielskim najpierw podaje się miesiąc, a potem dzień. Na przykład June sixth. A w brytyjskim angielskim najpierw podaje się dzień, a potem miesiąc. The sixth June. Jestem dorosły. I'm an adult. I'm an adult. I'm an adult. Nie jestem dorosły. Nie jestem pełnoletni. I'm not an adult. I'm not an adult. Jestem w twoim wieku. I'm your age.
I'm your age. I'm your age. Jestem niepełnoletni. I'm underage. I'm underage. Lub I'm a minor. I'm a minor. Zadanie na pisanie. Odpowiedz w języku angielskim w komentarzu na pytanie. Ile masz lat? How old are you? Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!